Dają się panoszyć bobrom. Kto wie, co nam bobry w lesie zrobią? Zapewne drzewa nam wyrąbią. No w sensie, że wygryzą. Ja do bobrów tylko czuję wrogość i mówię wam, że to diaboła pomiot, bo kto to widział taki ogon? Je trzeba bić, wybić!
Henryk, idą na nas z pochodniami.
Uciekaj, Maryś, uciekaj z dzieciakami.
A ty?
Ja ich zatrzymam z chłopakami. Będzie dobrze.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, bobrze. Będzie dobrze, bobrze.
Pomóżcie, dobrodzieju! Z dziećmi idę! Z chaty nas wygnali!
Rere konkon.
Czy nie znajdzie się nikt w całym lesie jedna dusza? Czy ja muszę z dziećmi zimną, straszną nocą iść?
Mamo, chcę się pić i spać.
Wiem, wiem, dzieci, mnie też.
Gdzie tata?
Tata? Wiecie, jaki jest tata. Z kolegami pewnie lata, na wariata. Czy nie znajdzie się nikt, kto nas w lesie nocą przyjmie? Czy pomoże ktoś?
Ja pomogę, a w nagrodę dzieci wezmę, a tobie żyć pozwolę. Dobrze. Dobrze. Wyjdźcie, bobry, pókim dobry.
Mama, krew ci leci! Cicho, dzieci!
Gdzie jesteście? Wyjdźcie wreszcie.
Nie możemy tu czekać, musimy uciekać.
Zostaw dzieci i odejdź. Zrobisz sobie nowe.
Nie. Dwa kroki stąd jest wielki dąb, to drzewo, które...
Tam, gdzie wiewióry?
Tak, strumień znajdziecie, wzdłuż którego pójdziecie do babci.
Bobrzyco!
Do babci daleko strasznie! Uciekajcie, cokolwiek usłyszycie, nie wracajcie! Ja, ja go czymś zajmę.
Mamo! Bobrzyco!
Spotkamy się u babci. Wszyscy. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Uciekajcie! Nie dam dziś skrzywdzić ich, lecz nie pomoże mi nikt. Co byś zrobił, Henryk? Sposób znalazłbyś.
Będzie dobrze, Bobrze. Zajadasz stresy? Szybki z ciebie szkodnik. Ja także jestem głodny.
Gdzie twoje dzieci? Przecież ja je tylko zjem. Ci schowałaś. Uciekły. Nie ma sprawy, zjem ciebie, a potem dzieci dopadnę dla zabawy.
Wilcze ścierwo moich dzieci nie pozwolę ci dotykać.
Grozisz mi, bobrzyco?
Póki ja oddycham, szuki synu, to
Kto pytał? Chcesz, żebym się wściekł?
wściekłe kundle takie jak ty się usypia.
Babcia!
Maryś, co oni zrobi? Kruk przyleciał, wieści z tamy przyniósł. Henryk.
Ludzie z pochodniami stali, a zaatakowali, a chcieli bobrze domy spalić. Bobrze chłopy się skrzyknęły, a tamę rozwalić, ludzi wodą spławić. Krzyknął jeden do drugiego, a
Naszą tamę Henryk! Jeśli z tego wyjdziemy, zbuduję ci takie dwie.
rozpętała się bitwa, a bobry nie miały szans. Dzielny bóbr w koszuli wdrapał się na tamę, gdy wokół szalał zamęt.
Henryk.
Jednym ruchem a cała runęła tama, a i wszystkich woda zabrała.
Nie. Maryś, ja zięcia znam. Nie z takich tarapatów dobrze bobrze wychodził. Słyszysz? Henryk. Chciałabym, żebyś był tutaj obok razem z dziećmi. Chcę usłyszeć znów, jak mówisz. Dobrze, dobrze. Z całym lasem mogłabym się pokłócić, żebyś tylko do nas, do mnie wrócił. Henryk.
Mama! Mama!
Co się dzieje?
Tata! Na pewno w końcu będzie dobrze, Bobrze.
Henryk.
Na pewno w końcu będzie dobrze, Bobrze.
Dzień dobry, Maryś.
Dobrze, Bobrze.